Witam wszystkich bardzo serdecznie, Samanta Karty Klasyczne. Zapraszam do wysłuchania horoskopu na wrzesień dwa tysiące dziewiętnastego roku wszystkich spod znaku ryb. E, przypominam, że to jest horoskop ogólny, czytanie ogólne, więc nie z każdym tutaj może rezonować. Też proszę mieć na uwadze, troszkę z przymrużeniem oka to wszystko traktować. No to zaczynamy. Co u ryb w miłości, w uczuciach, wrzesień, rybki. No i zaczynamy od miłości. Co macie w sercu, co jest dla Was, co jest ważne, o czym nie wiecie, czego się nie spodziewacie, co musi być. Więc, drogie rybki, powiem Wam tak, jeżeli w miłości tutaj mm, chodzi, tutaj wrzesień może taki zapowiadać się troszkę taki burzliwy, tak, taki emocjonalny również. Niektóre z Was, ryby, tutaj będą mieć właśnie, czy już mają, tak, jakieś sprawy związane właśnie z Waszym związkiem, czyli może już coś się dzieje w związku ze sądem, czyli z, nie wiem, z rozwodem, z separacją, tak? Lub będziecie myśleć właśnie we wrześniu na ten temat, co to zrobić i czy to będzie dobre wyjście dla Was. Jest tutaj oddalenie, czyli to znaczy, żeście się oddalili od siebie. Dlaczego? No właśnie tutaj karty pokazują, że ktoś ingeruje bardzo w wasz związek. I to jest często właśnie, mówi się o osobach postronnych, czyli teściowie na przykład, tak? Lub ktoś inny, czyli jest jakaś osoba, która za bardzo się wtrąca. E, Tutaj jeżeli nic się jeszcze nie zadziało, uważajcie, żeby ktoś was nie okłamał w jakimśkolwiek stopniu. Tutaj zaczyna się rok szkolny, praca, tak? Więc uważajcie też na to, żeby gdzieś nie było jakichś tutaj problemów ze strony waszej połówki. Macie taką kartę, to jest nadzieja, macie nadzieję na to, że to się wszystko rozwiąże. I to nie jest powiedziane, że zaraz musicie iść do sądu, tak? Zaraz będziecie mieć sprawy jakieś urzędowe do, do pozałatwiania. Będziecie na razie nad tym myśleć. <clears throat> Oczywiście niektóre ryby, nie, nie mówię, że wszystkie.
E, może dać się jakieś ultimatum. Albo tak, albo tak, albo w tą stronę, albo w tą stronę. Macie nadzieję, że Wam się to wszystko ułoży, że to się ustabilizuje. <clears throat> Oczywiście tutaj są jakieś niespodzianki, więc tutaj mogą być właśnie, nie wiem, niespodzianki związane, powiedzmy, tak, totalny zwrot akcji na przykład i ta druga osoba wasza może się zmienić o trzysta sześćdziesiąt stopni, obieca Wam poprawę i tak to może być. Nie mówię, że nie. Aczkolwiek tutaj też jest e, taka rada, taka do, do, dla domu wasza, może wybierzcie się gdzieś. To nie jest powiedziane, że jedziecie na wakacje. Możecie się wybrać gdzieś na weekend, e, czy gdzieś choćby mm, tam sobotę bądź niedzielę którąś spędzić razem, gdzieś tam e, porozmawiać, wyjaśnić pewne kwestie, spędzić czas po prostu razem, jeżeli to jest możliwe, bo, e, bo jeżeli nie jest to możliwe, to też możecie ten czas na przykład wieczorem usiąść, wyjaśnić pewne kwestie, co mi leży na wątrobie, co tobie leży na wątrobie, jak to dalej będzie. Chyba że nie jest możliwa rozmowa, bo niektórzy ludzie są tacy, że nie będą rozmawiać, no to wtedy będziecie musieli tą, takie decyzje wasze podjąć samodzielnie. Uważajcie właśnie na takie osoby, które wtrącają się w wasz związek, które ingerują, doradzają i niekoniecznie to musi być dobrze. Także drogie rybki, tutaj uważajcie na osoby zazdrosne, bo może Wam się lepiej wieść i taka osoba będzie chciała troszkę dołki pod Wami kopać. E, Może to być zazdrości, może to być po prostu z nudów, tak? Niektóre osoby są takie, są samotne, nie mają nikogo i wtrącają się w życie, doradzają. To nie jest powiedziane, że dobrze, prawda? Także strońcie od, takie, od takich osób. Tutaj jeżeli chodzi o single, więc tutaj właśnie możecie kogoś poznać na wyjeździe, ale to nie będzie jakaś wielka miłość, tak? Możecie jechać na przykład prywatnie czy z pracy gdzieś na jakiś wyjazd. Także uważajcie właśnie, żeby ktoś Was nie wciągnął w jakiś romans, w jakiś flirt, a później będziecie tego żałować, bo będzie taka osoba chciała się na przykład Wami zabawić lub Was wykorzystać w jakikolwiek sposób. Także uważajcie na taką osobę, może być miła, ale tutaj możecie mieć problem. Jeżeli chodzi właśnie o ogólnie taki, takie czytanie dla Was, drogie single, więc tutaj no wielkiej miłości nie ma, tak? Możecie mieć, jeżeli kogoś już poznaliście, czy poznacie, może właśnie jakaś ex osoba tej nowo poznanej osoby ingerować w wasze, wasze życie, bo to też może być właśnie taka osoba zazdrosna, będzie walczyła o tą drugą, No i będzie jakieś tam głupoty gadać. Mogą być to również plotki, kłamstwa, więc musicie sobie to zweryfikować, czy to jest ogólnie prawdą, czy nie. Ponieważ tutaj są fajne, tutaj jest ta nadzieja, że macie tą nadzieję, że Wam to się wszystko ułoży, że na przykład kogoś poznacie i tak dalej, tak? Tutaj są niespodzianki, więc może być jedną z tych niespodzianek właśnie, że poznacie tą osobę i te kłamstwa, które tutaj się pokazują, te oszustwa, mm, nie będą prawdą. To też jest możliwe. Więc tutaj, drogie rybki, no w miłości mogą być lekkie zawirowania, więc musicie mieć troszkę oczy otwarte. No i oczywiście kierować się rozumem. Póki co nie serduszkiem, bo serduszko czasami błędnie wybiera, a później będziecie żałować i, i płakać. Więc na spokojnie pewne kwestie przemyśleć. Jeżeli nie dacie rady wyjechać, możecie sobie iść nad wodę spokojnie, posiedzieć, pomyśleć, przeanalizować wszystko. I to też jest rada dla Was, drogie rybki, jako, jako na wrzesień, prawda? Także nie podejmujcie pochopnych decyzji, przemyślcie pewne kwestie, przemyślcie. I teraz praca i finanse. Sprawdzimy, co w pracy i finansach dla rybek. Praca i finanse dla rybek. Dobra, praca i finanse. <clears throat> No to tu już widać, widzicie, że tutaj macie tego, tak, takiego oszusta w pracy. To może też się tyczyć y, Wam w miłości. Zaraz Wam powiem dlaczego. No. Y, może to się tyczyć, ponieważ to możecie mieć też jakiś niewielki, czy tam jakiś romans, jakiś flirt w pracy. Ktoś będzie Was chciał w tej pracy wciągnąć w coś. No, później o konsekwencjach na razie nie myślicie, ale one później będą, dlatego może się sprawy urzędowe pokazały tam właśnie w miłości, ponieważ ten, ten romans może zaważyć na waszym życiu, na waszym związku, prawda? Także uważajcie. Bo tutaj ogólnie w porządku będzie właśnie, nawet bym powiedziała lepiej niż w porządku ze współpracownikami, tak? Czyli z koleżankami, z kolegami, bo to może być taki właśnie romans. To może ktoś was wciągnąć w coś, także uważajcie na to. Ogólnie tutaj w pracy macie fajne takie, takie karty, bo Tutaj brakuje Wam no, takiego powera, tak? Robicie to samo w kółko i nic się nie dzieje. Więc czy rozwój? Rozwój w tym miesiącu, powiem tak, taki lekki zastój będzie. Będziecie robić, to będziecie robić. Obowiązki jak, jak, jak dzień co dzień, tak? I nic tam nie ma. Możecie mieć mm, troszkę więcej tych obowiązków. Może Wam gdzieś tam szefostwo dać więcej, może to po urlopie, może to jest właśnie już sezon wakacyjny się kończy, więc tej pracy może być troszkę więcej, więc tutaj dodatkowe obowiązki możecie jakieś mieć. Ogólnie tutaj będziecie też mogli coś załatwiać w sprawach tutaj urzędowych, bo jeżeli powiedzmy szefostwo gdzieś Was tam okłamało, nie zapłaciło Wam, czy nie zapłaci Wam za nadgodziny na przykład, czy dodatkową pracę, to jest to jest, są sprawy zawodowe, to są sprawy takiego właśnie przedstawiciela prawa, więc kto wie, czy nie będziecie musieli też zasięgnąć jakiejś opinii, nie wiem, adwokata lub coś takiego, więc tutaj coś może być, może Was szefostwo tam gdzieś w malinę wprowadziło, nie będzie chciało Wam na przykład zapłacić, tak jak wcześniej powiedziałam, za coś dodatkowego, bo tych obowiązków będzie więcej, gdzieś na jakieś nadgodziny na przykład, tak? Także tutaj na to musicie zwrócić uwagę, więc uważajcie też, <clears throat> co podpisujecie. Wyjaśnijcie zaraz na początku z szefostwem, czy to będziecie mieć zapłacone, żeby tutaj nie było tak, że faktycznie musicie iść do adwokata i poradzić się, bo ten szef czy szefowa was okłamali. Ci, którzy szukają tej pracy, no właśnie, będzie tutaj przez sprawy zawodowe będą, możecie mieć jakieś kontakty z potencjalnymi pracodawcami. Znajdziecie jakąś ofertę, tylko tak jak mówię, czytajcie umowy, żeby ktoś was nie okłamał. Zwłaszcza tutaj jest to szefostwo pod kartą złodzieja i oszusta, tak? Żeby później nie było, że podpisaliście coś, co nie jest dla was korzystne. Równie dobrze możecie coś sobie znaleźć, póki co jakąś pracę dodatkową, czyli albo jakieś takie coś dorywczego na parę godzin na przykład, no jakieś pieniądze z tego będą. Więc tutaj musicie też zwrócić uwagę na to, co podpisujecie. Jeżeli tam powiedzmy bez umowy coś będziecie wykonywać, no to też musicie zwrócić uwagę, bo możecie ewentualnie pieniążków za pracę nie otrzymać.
E, także uważajcie na to, drogie rybki, dobrze, bo, bo tutaj są te sprawy zawodowe, to jest przedstawiciel prawa, tak jak mówię, mm, może być potrzebny adwokat, mo, może coś w tej pracy się zadziać. Może być tak, że będzie chciał was, szef, będzie chciało szefostwo was okłamać, nie zapłacić, no a tutaj adwokat, no to tutaj jest, tak. Także w tej pracy też może być bardzo, bardzo burzliwie, drogie, mm, drogie rybki, więc tutaj zwróćcie uwagę na to. Może to też w tej miłości te wasze problemy po prostu przeniosą się też na pracę, no i niektóre osoby to wykorzystają. Niespodzianki dobre, niespodzianki złe. No sprawdźmy, co na, tam powinniście uważać. Drogie ryby. Niespodzianki dobre, niespodzianki złe. No tu już widać bardzo ładnie. No i tu znowu macie. E, więc e, powiem Wam tak. No, zacznę od dobrych, bo tu pewnie każdy e, dobre lubi. E, tutaj macie ogólnie w domu, czyli Wam się ułoży. E, jest to, możecie e, właśnie też mieć jakieś wizyty kogoś z rodziny w domu. To jest ogólnie pozytywna, tak? Bo jeżeli tam faktycznie coś macie, bo tam wyszła też ta, tak jak mówiłam o teściach, także może gdzieś tam teściowa bądź ktoś z rodziny ingerować w wasz związek i to będzie osoba właśnie, która będzie witała wam, was w domu. Czyli tutaj jakiś gość z rodziny, czy coś takiego, więc uważajcie na taką kobietę, żeby wam nie za bardzo ingerowała w ten wasz związek. <clears throat> No i ogólnie tutaj w porządku, tak, bo też może być tak, że jeżeli ta kobieta będzie ingerować w wasz związek, uważajcie też na jakieś romanse. Tam był oszust, także nie wiadomo, co to za kobieta, czy ogólnie osoba, bo to niekoniecznie kobieta, może to być równie dobrze mężczyzna. Żebyście tam nie mieli problemów, też zwracałam uwagę na romanse, prawda? Także uważajcie, że jak ktoś tam z rodziny wam wpadnie, to może być daleki kuzyn, daleki kuzy, daleka kuzynka, czy coś takiego, żeby gdzieś tam was w jakiś romans, flirt nie wciągnąć, lub waszego męża, waszego partnera, czy tam kobiety, tak? Także uważajcie tutaj na ogólnie wizyty w porządku, ale uważajcie na te romanse tam, bo, no bo tutaj może coś niefajnego u was wyjść, więc pilnujcie sobie tego.
Co dalej? Tutaj będziecie mieć, tak jak powiedziałam, sprawy urzędowe będziecie mieć i będziecie mieć właśnie jakieś wezwania. Czyli jeżeli czekacie na jakieś wezwanie ze sądu czy coś takiego, no to tutaj doczekacie się we wrześniu tych wezwań. No i sprawy urzędowe będziecie załatwiać, czy to właśnie związane z życiem prywatnym, czy to związane właśnie z pracą, bo to są takie przeboje różne, e, tak jak powiedziałam, więc tutaj coś będziecie załatwiać, więc drogie rybki, musicie się uzbroić w cierpliwość i w stalowe nerwy. Sprawdźmy, co w zdrowiu, co w zdrowiu dla rybek, zdrowiu dla ryb. <clears throat> Zdrowie dla ryb. Tutaj powinniście uważać, no oczywiście przeziębienia, czyli automatycznie to są też jakieś alergie na przykład związane z płucami, z oskrzelami. Serce oczywiście może Wam troszkę pukać, ze względu na to, że no troszkę może być czas taki, no taki stres może być, prawda? Tutaj też na krążenie powinniście uważać. No, ogólnie nic takiego poważnego, tylko uważajcie na to serduszko. No, serduszko to jest rzecz poważna, prawda? Więc y, może to ciśnienie Wam skakać. Może być y, też związane to ze stresem, jeżeli ktoś oczywiście tutaj y, choruje, także niech uważa. No i co przede wszystkim również kości i stawy. Coś tam gdzieś Was może boleć, może gdzieś Wam chrupać, więc tutaj uważajcie na to, drogie rybki. Ostatni, ostatni rozkład, ja to nazywam taki szybki. Było, jest, będzie, przeszłość, teraźniejszość, przyszłość, tam ogólnie taki, co odchodzi, co jest i, i co będzie Wam przyświecało ewentualnie w tym. No. No więc tak, tutaj co było, czy to jakieś pieniążki, tak, czyli mogą odchodzić, możecie być stratni, no właśnie, może to być związane, um, może to być też związane właśnie z jakąś stratą, tak, lub nie wiem, będziecie mieć jakiś rozwód czy coś, możecie też dostać te pieniądze, tak, także to w zależności jak na to patrzeć, tak, czy jakieś pieniążki też mogą do Was wpaść. Możecie coś na przykład wygrać, prawda, jakąś sprawę, czy tam bój z, z przełożonymi o coś. Może to być też równie dobrze jakieś pieniądze z pracy. Więc tutaj coś, coś, coś na pewno będzie. Teraz jest w porządku, tak? Bo to jest, to jest fajna karta, ponieważ to jest takie spełnienie się marzeń, spełnienie się życzeń. Jesteście na tym etapie i tu jest, to jest dobrze, tak? To jest ten szczęśliwy okres, czyli to znaczy, że albo wam się wszystko ułoży i, i będzie ok, no albo pójdziecie w, w którąś tam stronę i też będzie dobrze, bynajmniej dla was, tak? No i tutaj jest ogólnie też ta karta urzędowo-zawodowa, więc ona was nie ominie, czyli będziecie mieć jakiś bój w pracy, będziecie coś załatwiać właśnie związane z urzędem, z pracą, czyli tak jakby ktoś, nie wiem, będzie chciał was oszukać, czy już was, was oszukał. Mogą być to sprawy właśnie związane z zawodem. Ci, którzy szukają tej pracy, tutaj też powinni zwrócić uwagę na to, żeby e, czytać te druczki, haczki, kruczki, bo może się okazać, że coś wykonacie, jakąś pracę i oczywiście nie dostaniecie za to pieniędzy. Także to jest karta urzędowo-zawodowa, więc uważajcie tutaj w pracy, no bo pokazała się ta karta nie w jednym rozkładzie. Dziękuję Wam za wysłuchanie, zapraszam na inne filmiki. Trzymajcie się zdrowo, ciepło. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia. Pa, pa!